Witam was bardzo serdecznie, z tej strony MrDulczasty, a to kolejny odcinek z Pida. Skończyliśmy poprzednio na tym miejscu po strasznej wędrówce, którą odbyliśmy właśnie w tamtym pomieszczeniu. Nie mogliśmy zebrać wszystkich tych gwiazdeczek i się męczyłem troszeczkę, ale teraz lecimy do przodu. Nie co się zatrzymywać. Już trochę zapomniałem sterowania, już dawno nie grałem. Znaczy dawno, kilka dni, ale mimo wszystko trochę to nadal jest. O, udało mi się chyba tak, tylko jeszcze chcę tą gwiazdeczkę. A to będzie ciężej. Jest na razie dobrze. O. Okej. Jest pięknie. Już się bałem, że nie dam rady. Więc czy tym możemy rozwalać? Nie możemy. Ale możemy tak polecieć. No, no. Ach. A na to nie możemy kłaść. Jaka lipa, trzeba poczekać. No to sobie poczekamy. Odepchnie nas tutaj i pięknie możemy sobie lecieć do góry. Tak jest. Ojej. O, to już będzie trudniej. Zaczyna się bardziej logicznie robić. O. Dobra, zrobimy to w inny sposób. Już się bałem, że spadniemy na sam dół. Zobaczymy, czy idzie to w inny sposób zrobić. Dobra, nie będziemy próbować żadnego takiego innego sposobu. Okej. No, coś takiego. Oj, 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 to już... Co to jest? Dobra, na pewno ich nie możemy dotknąć. To jest pewne. Jakaś bomba. A nie, to jakieś robociki spadają na dole. Okej. Teraz mamy skakaną platformówkę. Jest ładnie.
Okej, rozumiem motyw. O Jezu. Ale po co ja w ogóle tak robię? Przecież mogę tak sobie skoczyć. Ała. No dobra, nie mogę. Bo inaczej mogę, ale... O, coś tam mam. Jeee, mamy zbroję. Coś tu chyba jest, no właśnie, tak zauważyłem dopiero później. Nic jest więcej? Nie, dobra, trzeba użyć tej jednej bomby. Bomby nas to zabiło. Szybko sobie skaczemy, lecimy do góry. Tu nie można. Trzeba na tym. Ale tutaj można. Tylko czy mi to coś mi w tym pomoże? Tak nie za bardzo. Ajajaj. Byłem blisko. O, pięknie. Nie musiałem nic zrobić. Ale zauważcie, że to tło jest bardzo fajne. Bardzo fajnie się komponuje z całą grą. Takie jakieś drabiny, jakieś telewizory, jakieś łopaty w tle. Naprawdę fajnie to wygląda. No wolno to idzie strasznie. Ojoj. No tak na pewno nie wejdziemy. Byśmy musieli jakoś tak spróbować. Coś takiego i wlecieć tutaj. Oj, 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 oj. Ała. No spokojnie, spokojnie, panowie. Ja tu tylko jestem, by sprzątać. A! Myślałem, że to mnie może zabić. Ale byłby fail. Dobra, mamy znowu tego ze światłem. Na dole... Co to jest? What the fuck? Myślę, że my to możemy jakoś zabić. Bo będziemy musieli cały czas przed tym uciekać. No chodź tu.
Aha, czyli jak tylko wejdzie światło... Okej. No może się tu poruszę, to jest kiepskie. Dobra, spróbujemy jakoś. Może nam się uda. Oła. Będzie naprawdę kiepskie. Ten level już powoli mnie przerasta. Myślowo. O! Ej, nie sądziłem, że tak można. Ale jaja. Zapomniałem o tym, że w ogóle można zabijać tych w taki sposób. No dobre, dobre. No sprawdźmy, co to jest. O Boże, nie ten przycisk. Aha, za bombę. Ale zrąbałem. No dobra, nic się nie stało. Z tym gościem pogadamy. Może ma coś ciekawego do powiedzenia. Ninjakini. Bardzo ciekawe. Oj, oj. Piękne jest to tło. No mi się tak strasznie to podoba. Ale duża plansza! O Jezu, do niego trzeba więcej? Okej. Udało się. Ale to nie było coś, co planowałem w taki sposób. Tam nie można wejść. O! To ciekawe. Za chwilę tam wyjdziemy. No jej. Muszę na samym końcu być. Nie, też nie działa. Halo. Jak to działa?
Nie wiem. Ale nie zagłębiam się, bo mi znowu wyjdzie za dużo. No czemu mnie się nie przyciągają? No. O Jezu. Tam widzę bombę. To na pewno chcę pójść po ten armor. Tak jest. Armor już mamy. A reszta nie trzeba i spadamy na dół. Znowu się pojawia. Okej. No miło się grało na razie, ale to było na tyle. Taki 11-minutowy odcinek. A wy komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.